Ruszyła modernizacja placu zabaw na osiedlu Starzyńskiego. Składane są nowe zabawki, to jakieś bujaki sprężynowe nowe będą widać. O. To taka strefa zabawowa powstaje. Taki piasek. Firma Vinci Play dostarczyła zabawki. Wszystkie urządzenia. Taka mini koparka fajna. Oczywiście w kolorze zielonym są. Ładują ziemię na samochód, a przywieźli piach. To miejsce. Pracę. Kolejną dziurę robią. Piaskownica będzie trochę w innym miejscu. Piaskownica już jest złożona. To jest zabawka sensoryczna tak zwana. Bujak sprężynowy, także jest. Jakąś membranę kładą na dół na spód i później to wypełniałem piaskiem. Wiatr im płata figla, bo odwija to. Piaskownica złożona, bujak złożony, tablica sensoryczna złożona. Jeszcze coś składają. Budowa trwa. Do wieczora pracują. Sprzątają. Kolejne zabawki ustawiają. Tutaj gościu burmistrz reklamował ten plac zabaw. Coś, zestaw kolejny do złożenia. Bo pracują. Kolejny trzeci dzień roboty.
Już powoli kończą robotę. Na razie zabezpieczyli te zabawki. Nie były używane jeszcze. Jeszcze są nieodebrane. Piaskownica wypełniona piaskiem. Tak kiepsko widać, bo gałęzie. Ostatnie prace już trwają porządkowe.